Inwestia wraca do swojej jaskini. Będziesz moją ofiarą. Od tej pory masz mnie traktować jak nowego członka rodziny Mekia Guzmana. Co tu się dzieje? Jesteś wstrętny. Jak możesz zrobić coś takiego po Toś chcesz, chcesz mi wyjaśnić? Wypierasz się w żywe oczy? To był przypadek, ani słowa. Wynocha. W ogóle jej nie znam. Naprawdę. Nie? Przychodziła do mieszkania pani Roberty i prosiła o pieniądze dla brata. To ta sama. Ta sama i nie ta sama. Nie za i zaraz ją stąd wyrzucę. Tylko nie mówcie, Pauli, błagam. Na pewno nic jej nie powiem ze względu na dziecko. Przysięgam. Dowiodę, że to był błąd. Przypadek. Wynaście się oboje. Teraz to będzie mieszkała Norma. Ty jej pozwolił? Paula. Możesz to sobie z nią przedyskutować. Po co? Jesteś u siebie. Powiem ci tylko jedno: uważaj, co robisz, bo pożałujesz. Słyszałeś? To jej wina. Pokazała mi się do łóżka. Wynoś się, a ty tylko bez rąk. Wynocha. Przestań, proszę, ciągle się śmieję, aż mnie zebra bolą. Przecież to nie moja wina. Kto uwierzy w swojej opowieści? Opowiadam ci je, żebyś cytra pośmiała. Po co? Bo wolę, kiedy płaczesz ze śmiechu, a nie cierpisz z miłości. Przypomniałeś mi o picianie. Nie Niechcący. Uczymy się razem, a ja opowiadam Ci głupstwa, żeby odwrócić Twoją uwagę. A dlaczego mi pomagasz? Od tego właśnie są przyjaciele. Na dobre i na złe. O, właśnie coś zauważyłam. Jesteś bardzo skryty. Nigdy nie opowiadałeś mi o swojej rodzinie. Nawet nie ja wiem, czy masz dziewczynę. Nic ci nie powiem. Przecież jesteśmy przyjaciółmi. Oczywiście, ale jeśli ci powiem, ze śmiechu. I zamiast na egzamin trafisz do protektorium. Piesz, nic nie mów. Przestań się powtarza. Potrzebuję tego spadku. A stara Roberta nic nie robi, żeby go odzyskać. Tyle razy o tym mówiłeś. Wygląda na to, że go stracisz. Teraz jeszcze bardziej potrzebuje tej kolorzy. Wiesz, co musimy zrobić? Zawijmy Fiorelle i Andresa. Od razu podejrzenie padnie na nas. Nie wiem, jak to zrobimy, ale... Też masz koszty. Ja potrzebuję pieniędzy. Niedługo padnie nam trochę gotówki. Chcesz obrabować bank? Przygotowałem papiery sesji domku na plaży. O ile powiększyliśmy nakład? W ostatnich tygodniach o 15%. Przy jakich kosztach? 10% minus to, co spłacamy przez resztę roku. Z trudem to przechodzi przez gardło, ale dobrze się spisałem. Dziękuję. Zawsze się staram. To wszystko? Owszem. Widzę, że się nie poddajesz. Umiesz walczyć o swoje sprawy. Jestem pewien, że wkrótce pokonamy kryzys w firmie. Dziękuję. Nigdy nie rezygnuj z walki o tych, których kochasz. Choćby była mężatką. Co pani powiedziała? To, co słyszałeś. Uważam, że każdy powinien walczyć o tę, na której mu zależy. Choćby była mężatką. Czemu tak się dziwisz? Skończyliśmy rozmowę. Wynosz się z mojego gabinetu. Pichom słusznie postąpił. Był szczery. Kiedyś będzie mu wdzięczna. To prawda, ale żal mi mojego pączuszka. Bardzo ją kocham. Nie, ja też ją lubię. Ale lepiej mówić prawdę. Czasami to bardzo trudne. Zapomnieć o wielkiej miłości. I John jeszcze nie zapomniał o Sandrze. Może z czasem. Potrzeba czasu i odwagi. Dlatego nie sprzeciwiam się, kiedy umawia się z Taki zdecydowany krok sprawi, że zapomni o przeszłości. To prawda. Muszę zrobić to samo. Postąpić zdecydowanie. Andres cię poprosił, żebyś pracowała w redakcji. Sama mu to zaproponowałam. Po to, żeby zrozumiał, że to niedopuszczalne. A ten głupiec wziął mnie za słowo. Z każdym dniem traktujecie coraz gorzej. Czemu zostałaś? Czekam na wieści od Anny Marii. Muszę się dowiedzieć, co się stało z tym dzieckiem. Nie wierzę, że Anna Maria Ci pomoże. Nie ma innego wyjścia. Nie będzie chciała ryzykować. Ja bym jej nie ufała. Może wyjechać z Limy. Nie powinnaś czekać. Musisz coś zrobić. I pronto. Zapomnij o kłótniach z synem. Poproś go, żeby Ci pomógł odsłuchać Amparito. Pani. Wyszedłem się przejść. Poznać okolicę. Nie musisz się tłumaczyć. Pewnie. Jest Paula? Witaj kochany. Wróciłeś? Tak, kochani. Poszedłem na spacerek. Ten za tobą. Już się rozgościliście w swoim pokoju? Cieszę się, że znowu mieszkam w rezydencji. A ty? Mój syn włożył wiele wysiłku, żeby było wam wygodniej. Nie narzekam. Jestem z moją choneczką. Choćbym mieszkał w chałupie, byłbym szczęśliwy. Z moją Paulitą wszędzie będę zadowolony. Chciałabym Cię prosić o przysługę. Jeśli mogę coś zrobić, to bardzo chętnie. Wyplatałaś kiedyś takie śliczne koszeczki, jak w kołyski? To było dawno temu. Mogłabyś zrobić coś takiego dla mnie? Kiedy sprzątaliśmy strych, znaleźliśmy ich kilka. Chciałabym wziąć jeden dla mojego dziecka. Jestem głodny. Co ci zrobić? Nie wstawaj. Musisz odpoczywać. Teraz wrócę. Martwi się o dziecko. Pan sobie czegoś życzy? Jestem głodny. Zaraz podam obiad. Może pan zaczeka na żonę? To co ten pośpiesz? Nie wiem, na co mam ochotę. Kiedy się pan zdecyduje, proszę zawołać rufinę. Dopiero się poznaliśmy. Taki jestem rzutki, że uciekasz. Pańskie miny nie robią na mnie żadnego wrażenia. Chciałem tylko... Dobrze wiem, czego pan chce. Mnie pan nie oszuka. Jest pan mężem pani Pauli. Niech pan się trzyma ode mnie z daleka. Ana Maria? Dzwoniła do ciebie. Nareszcie wróciła. Może to dobrze. Rozmowa z Aną rozproszy moje wątpliwości. Nie ja wiadomość? Chcę przyjechać do ciebie do domu. Tak? Pani Firella na trzeciej linii. Przyjmę rozmowę. Alo Firella. Luiz, czy jak. z Tobą pomówić. U Ciebie? Kiedy? Mogłabym już wyjechać. No to idź. Nie mam żadnych planów. Co? Tak właśnie muszę zrobić. O czym ty mówisz? Pewnie pomyślisz, że zwariowałam. Potem zrozumiesz, co się stało. Życzę Ci szczęścia. Pozdrów rodziców. Nie jest przystojny, ale ma wielkie łapy i usta do całowania. W tej bajce to czerwony kapturek pożaru wilka. Paniale tańczy. To za piękna opowieść. Od powrotu tej idiotki bierzecie z niej zły przykład. Jeśli mówi pani o pani Fierolin, to jest bardzo pracowita. Nie to, co inne. Nie mów do mnie takim tonem. Przyjechała Fiorella, niej nie dzwoniła. A nie mówiłam. Muszę z nią porozmawiać o sprawach firmy. Wiadomo, prezes, Cały świat mówi tylko o niej. Pogadajmy. Nie możesz mi tak traktować. Czy personelu. A co mam zrobić? Wiesz, że cię nie kocham. Jak mam się pozbyć miłości do ciebie? Nie zrobiłabym tego nawet, gdybym mogła. Wolę cierpieć, niż się nie kochać. Czy ty, ty nie rozumiesz, że jesteś miłością mojego życia? Nie chcesz entender, że eres mojego de mi vida, że muero? I wie? I co? Wydawało mi się, że chodzi o coś pilnego. W każdym sensie. Słucham. Prosiłam cię o tydzień z Tak. Tak, no Νομίζω για αυτήν την ιστορία. Να διώξει ένα μισή θα